I możemy.
Słuchajcie, kochani, atmosfera na planie jest cudowna. Dostałem szal Balenciagi, żeby nie było mi zbyt chłodno. Jak to przewidziała moja babcia, skończę kopiąc rowy i tak właśnie się wydarzyło. Jestem zadowolony. Dniówka przyzwoita, jedzenie niczego sobie. Polecam wszystkim taką robotę. Wojtek Sokół.
Patrz, zasłaniam oczy, w dłonie chowam twarz. Mam na szyi pętlę, pod palcami strach. No, no dalej wieszaj na mnie pusty płacz. Dobij mnie ostatnim tchnieniem jak niemy wrzask. Nie przyglądasz się. Obok mego ciała ptaki wiją gniazda. Płacze na mnie deszcz. Leżę tu jak Laura, nawet nie myślałam. Wiem, kiedy mnie uniesie, wrócę tu i będę jedną z nieśmiertelnych szans. A płynę z rzeką martwych miast. Może dziś ostatni niosę dzień, na progu czeka zmierzch. Może stanę się nostalgią zapłakanych miejsc. O, może dziś ostatni wspólny lęk, ostatni smutny wiersz. Może będę cichym widmem, szafką zniknięć, a może skończę się. Ach, opuszczasz mnie pod ziemię, sypiesz piach. Wiesz, że boję się ciemności, wiesz, że tak. Znam na pamięć już to miejsce z zeszłych lat. Nie wiem, czy kolejny zniosę raz, nie wiem jak. Może dziś ostatni niosę dzień, na progu czeka zmierzch. Może stanę się uczuciem zapłakanych serc.